I chciałem Ci pokazać coś, ponieważ tutaj napisanie takiego maila, którego staram się wysyłać raz w tygodniu, zajmuje mi około, jak myślisz, ile? Czyta się to w chwilę. Tak na pamiąteczkę, jakby co.
Zdjęcie czy filmik?
Filmik.
Mówisz coś czy co?
To jest moja wspaniała rodzinka. Tu o, dookoła. Ej!
Pozdrawiamy.
Jeszcze rzutem na taśmę. W ostatniej chwili idziemy odwiedzić starą, starą przyjaciółkę. To znaczy ona jest całkiem młoda, tylko stara przyjaciółka, tak zwana. A to jest z kolei moja stara trasa do pracy, którą też przeszedłem, oj, setki, jeżeli nie tysiące razy. W sumie w Starym Mieście wszystko jest stare, gdzie by człowiek nie poszedł, tam od razu ma coś do powiedzenia, jakieś wspomnienia. Ale nawet tu się zmienia.
Karol.
Będziesz gwiazdą tego odcinka.
Nie!
Będziesz! Cześć, witaj serdecznie. Ja jestem Karol Walczak z Synergii Energii. Teraz idziemy po zdrowie. Ja już znajduję się w nieco innym miejscu, ale kontynuujemy dalej tego vloga, ponieważ jednym z moich takich noworocznych postanowień jest to, żebym kręcił 2 vlogi tygodniowo, żeby chociaż było tego 100 vlogów w przyszłym roku. Już wcześniej kręciłem, Te vlogi na kanale Synergii Energii, natomiast zrezygnowałem z nich z tego względu, że nie chciałem mieszać tego kontentu, że jednak Synergia Energii to jest nieco coś takiego innego, bardziej merytorycznego, takiego przygotowywanego specjalnie, tematycznego, natomiast vlogi raczej tutaj pokazują <clears throat> mnie od trochę innej strony, tej takiej normalnej, prostej, zwyczajnej. A więc dzisiaj jeszcze będziemy kontynuować sobie tą tematykę o naszych celach, ponieważ no, to jest taki moment, taki czas, właśnie nowy rok, Sylwester, postanowienie i tak dalej. Ja już z tym akurat pracuję od dłuższego czasu i chciałem Ci pokazać coś, ponieważ tutaj napisanie takiego maila, którego staram się wysyłać raz w tygodniu, zajmuje mi około, jak myślisz, ile? Czyta się to w chwilę, tak? Takie ładne, czytelne, przyjemne. Zazwyczaj około 5, 6, 7 może takich podpunktów. Pewne odnośniki, właśnie na przykład, żeby sobie gdzieś cyk, przeskoczyć, o tutaj powiedzmy do naszego vloga. Więc właśnie, jak myślisz, ile zajmuje mi napisanie takiego maila, zwykłego, prostego maila, którego wysyłam raz w tygodniu? Ten akurat, który pokazywałem, włącznie z napisaniem, ponieważ ja najpierw piszę w zeszycie, ponieważ myśli mi się lepiej, jakoś te moje myśli układają się tak bardziej spójnie, bo ja nie lubię patrzeć w te monitory, ekrany i tak dalej, to mnie jakoś rozprasza, nie mam takich ukierunkowanych tych myśli, więc najpierw zawsze piszę na papierze ponad 6 stron, dopiero później przepisuję, następnie redaguję, czytam, później poprawiam, tworzę również, żeby to było takie czytelne, przejrzyste, a więc pewne podpunkty, odniesienia, poprawki, później szukam linków i tak dalej, i tak dalej. Ponad 6 godzin. Ponad 6 godzin pracuję nad tekstem, który czyta się w 3-4 minuty. I teraz wielu ludzi tego nie rozumie i nadal niektórzy z nich się w ogóle dziwią. Karol, dlaczego ty na przykład pobierasz za coś takiego pieniądze? Ano pobieram za to pieniądze, ponieważ jest to moją pracą. Przeznaczam na to bardzo dużo czasu i energii, żeby to było jak najlepszej jakości. I właśnie chodzi o to, że praktycznie nikt nie zdaje sobie z tego sprawy, jak dużo pracy człowiek wkłada, nie wiem, w prowadzenie bloga, YouTube'a, I jeszcze inne rzeczy, których nie widać, bo to są konsultacje, to są właśnie kursy, to jest przygotowywanie w ogóle całej tej otoczki, marketingu, kontaktu z setkami i tysiącami ludzi itd., itd. Prawdopodobnie mało kto właśnie zdaje sobie sprawę, ile tutaj trzeba w to włożyć energii i czasu. Uwierz mi, że pójście do pracy na etat to jest w porównaniu z tym bardzo proste. To jest zdecydowanie prostsze, ponieważ tutaj należy się, myślę, zaangażować całkowicie i praktycznie pracuje się 7 dni w tygodniu. Nie mam dnia wolnego. Nie ma czegoś takiego jak dzień wolny. Czasami pracuje się po 10 i 16 godzin dziennie, cały czas myśląc, udoskonalając nieustannie pewne filmy, felietony, jak niektórzy to opisują, albo właśnie wpisy, posty i tak dalej, i tak dalej. I teraz też wpadłem na taki pomysł, aby w ogóle to, co robię i piszę, dzielić na różne media, żeby po prostu powstało z tego coś bardzo wartościowego, więc tutaj jest mój blog, który no, jest też w trochę innej formie zachowany, więc serdecznie Cię zapraszam na synergiaenergii.pl. Tutaj masz spis treści, zawsze można sobie gdzieś łatwo przejść, zawsze dodaję pewne ułatwiające miniaturki, żeby można było inaczej zrozumieć ten przekaz, który tworzę. Też jest to, mam nadzieję, zrealizowane w takiej formie przyjemnej, wyraźnej, a przyjemnej dla oka, tak? W czytaniu i w przyswajaniu tej wiedzy staram się dosłownie również selekcjonować tą wiedzę, żeby ona była jak najbardziej praktyczna, taka, czyli taka typowo przydatna w życiu. Do tego gdzieś zawsze jakieś takie inspirujące obrazki z tej mojej podróży. Staram się dzielić tą wiedzą w taki sposób maksymalnie autentyczny, pokazując jednocześnie swoją drogę i mówiąc, że po prostu można z tym życiem zrobić coś naprawdę wartościowego i dobrego. Albo tak samo tutaj chciałem Ci też pokazać, to jest coś, widzisz, czym się dzielę z tego backstage'u, coś, o czym w zasadzie nie mówię nigdzie indziej. To jest kurs na przykład, Szkoła Oddechu, którą też teraz aktualizuję. Tutaj mamy takie, widzisz, też przygotowane filmiki. Jestem z nich ogromnie zadowolony, ponieważ postanowiłem zrealizować filmy na najwyższym poziomie. Ukryte znaczenie oddechu.
Etymologia słowa oddech jest absolutnie fascynująca, łączy w sobie wiele aspektów językoznawstwa, historii oraz kultury i tym właśnie się zajmiemy w lekcji pierwszej. Słowo to w języku polskim odnosi się do procesu oddychania, który jest nie tylko podstawowym mechanizmem biologicznym, ale także ma głębokie znaczenie w kontekście filozoficznym, duchowym i emocjonalnym. Dlatego naprawdę warto przyjrzeć się jego pochodzeniu oraz ewolucji w kontekście językowym. Pierwszym krokiem w analizie etymologicznej jest zrozumienie, jak słowo oddech we współczesnym języku polskim przemieniło się ze swoich korzeni. Zarówno słowo dech, jak i oddech w odniesieniu do myśli filozoficznej i języka łączą się z takimi pojęciami jak duch i dusza. Teraz kolejne pytanie, zagadka dla Ciebie. Jak myślisz, w ile czasu udaje mi się na przykład zrealizować taki film 3 czy 4 minutowy, które tutaj sobie przygotowuję na przykład do szkoły oddechu?
Warto przyjrzeć się sobie, czy aby my nie ulegamy nadmiernej pracy, powinniśmy sobie uświadomić zidentyfikować przyczyny oraz zapowiedzieć pewne elementy zapobiegawcze, które będą nasze zdrowie, a
Zależy oczywiście od dnia, ponieważ jest to, mówię, przygotowanie najpierw skryptu, scenariusza, nagranie scenek, podkładu dźwiękowego, no i montaż, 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 który zajmuje zdecydowanie najwięcej czasu. I czasami taki 3-4 minutowy filmik zazwyczaj udaje mi się zrealizować w jeden cały dzień pracy, około 8-10 godzin pracy.
jest kluczowe zachowanie nie tylko zdrowia, ale także dobrego samopoczucia w wielu aspektach życia.
Czasami, jeżeli tematyka jest trudna, to pracuję nad nim 2 dni, nawet jeżeli film jest trochę dłuższy, 6-8 minutowy, też 2 dni i tak dalej.
Oddychanie ustami, choć często stanowi ponadnaturalny i awaryjny mechanizm, może stawać się pomagającym sposobem zabezpieczenia powietrza w przypadku różnorodnych takich jak alergie, infekcje górnych dróg oddechowych przy urazie
I jest to w zasadzie całkowite poświęcenie się temu jednemu zagadnieniu, bo ja wstaję już o tym z samego rana i piszę na początku właśnie w tym temacie tutaj, później robię ten research, sprawdzam,
Takie zachowanie organizm wypływa z organizmu, a także westchnąć o lęk Proces odpowiedzialny za filtrację, i tworzenie
udoskonalam, udoskonalam, zanim dopiero jakkolwiek to zacznę nagrać i później jeszcze sam montaż to też jest w ogóle przygoda, więc cały dzień z tym jestem, chodzę, myślę nieustannie, jak tutaj by zrobić, żeby dostarczyć jak najlepszą wartość klientowi.
Negatywne Z drugiej strony nie ustami omijając swoje pozytywne
I oczywiście to nie wszystko, bo do tego dochodzą jeszcze rozmaite programy, których też używam, które są płatne.
Wpływa negatywnie na nasze
To są te witryny, to są dostępy do pewnych czy wtyczek, czy właśnie no takich głównie programów w sumie, które używam i które pozwalają mi, aby to wszystko funkcjonowało sprawnie. Więc poza nakładem mojego czasu, pracy, ja sam jeszcze muszę nieustannie właśnie inwestować w pewne rzeczy, abyś ty mógł w sumie oglądać sobie albo ze mną ćwiczyć, albo korzystać z sesji oddechowych, albo żebyś ty w ogóle miał dostarczany ten content, te treści, to po prostu tak chciałem pokazać, tak, jak to mniej więcej wygląda. U mnie dzieje się naprawdę dużo. Myślę, że jest tego znacznie więcej, ale nie sposób o tym wszystkim tak opowiedzieć. Zresztą ja za bardzo nie chcę Cię przynudzać, ale chciałem się podzielić takim tutaj skrawkiem tego, co robię. Więc dziękuję serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że te treści, które tutaj tworzę dla Ciebie, jak najbardziej Ci się podobają i też właśnie widzisz ten progres, że są one coraz lepsze. Ja jak najbardziej nie zatrzymam się, bo napisałem sobie właśnie plan na 2025 jeszcze bardziej ambitny, ale myślę taki już bardziej sensowny i racjonalny, znając siebie, swoje potrzeby i możliwości, że po prostu będziemy się rozwijać, a skoro ja, to i ty, a skoro ty, to i ja. Więc tego jeszcze raz Tobie i sobie w sumie też życzę. Do zobaczenia w następnym vlogu.